Dzień dobry, witam Was w imieniu całej policji, znaczy nie całej, w imieniu policji, która nie pochodzi z północnej Polski, e, nie pochodzi z Pomorza. Na początek, zanim wyjaśnię cały sekret, zagadka i mogę się założyć z Wami, że nie zgadniecie. Uwaga. Zagadka brzmi tak. Jedzie sobie nauka jazdy, za kierownicą młoda dziewczyna, prawda, która się tam jedzie, zagapiła się i nie ustąpiła pierwszeństwa przejazdu. Widzi to e, patrol policji. W zatrzymanym samochodzie siedzą dwie osoby, instruktor i wystraszona kursantka. Obydwoje siedzą z przodu, prawda, czyli widzą znaki, prawda, z tej samej odległości. Obydwoje mają również hamulec, więc obydwoje mogli tak samo zahamować. Ale tylko jedno z nich ma prawo jazdy i ma doświadczenie. Pytanie brzmi, czy mandat należy się dzieciakowi, który prawa jazdy nie ma, czy instruktorowi, który prawo jazdy i hamulec ma? I uwaga, odpowiedź brzmi, mandat otrzymuje kursantka. <laughs> Brawo dla tych, co nie zgadli się ze mną założyli. Podaję w opisie numer konta, na które możecie już wpłacać moją wygraną.
Ale powiem, że, ale powiem wam, że już hiperwiadomością jest to, że e,
To nawet nie policjant taki mandat będzie dawał, tylko instruktor będzie wręczał taki mandat.
W przypadku, jeżeli egzamin skończy się wynikiem negatywnym, egzaminator dodatkowo może wręczyć mandat karny osobie, która nie zdała tego egzaminu.
Dawniej była taka milicja obywatelska, ochotnicza milicja obywatelska, to młodzież nie wie, to się nazywało ormo, takie jednostki. Ale teraz młodzież spokojnie też macie swoje ormo, ponieważ teraz instruktor ma uprawnienia do wlepiania mandatów.
Są to dodatkowi funkcjonariusze, którzy będą czuwać nad bezpieczeństwem ruchu drogowego.
I się teraz zdziwicie, jak pojedziecie kiedyś w okolice Gdańska i w Janosiku usłyszycie y, niepotwierdzona nauka jazdy za tysiąc metrów.
Jesteśmy przekonani, że tego typu uprawnienia, które zostaną nadane egzaminatorom, wpłyną bezpośrednio na bezpieczeństwo wszystkich innych uczestników ruchu drogowego.
I słyszeliście, powiedzieli, że mandaty są w celu poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego. No to przecież wszyscy wiemy. W ogóle te kursy na prawo jazdy są po to, żeby było bezpieczniej. Kursanci dlatego nie ćwiczą poślizgu na mokrej nawierzchni, bo to jest niebezpieczne dla blacharki samochodu. Nie ćwiczą również dynamicznego włączania się do ruchu, bo to jest niebezpieczne dla sprzęgła samochodu nauki jazdy. I nie ćwiczą ostrego hamowania przed przeszkodą, bo to jest z kolei niebezpieczne dla klocków hamulcowych nauki jazdy. Zdający na prawo jazdy ćwiczą przede wszystkim co? Parkowanie na kopercie i jazdę tyłem po łuku. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że najwięcej kierowców zginęło podczas parkowania na kopercie. Ja myślę, że w ogóle każdy egzamin powinien się zaczynać od minuty ciszy ku czci kierowców, którzy zginęli w trasie jadąc tyłem po łuku.
Priorytetem Pomorskiego Ośrodka Ruchu Drogowego jest działanie na rzecz poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Powiem wam, że żeby było jeszcze bezpieczniej, z trzydziestu godzin, bo to chyba trzydzieści godzin jest na tych kursach, zostawiłbym jedną godzinę na naukę jazdy po łuku, tyłem i wprowadziłbym dwadzieścia dziewięć godzin nauki stania w korku. O, jakby nie było korka, to można sobie kupić jakieś wino, żeby był korek, albo wszystkie ośrodki szkolenia kierowców pomorskiego powinny się umawiać w jednym miejscu. I tam w czasie stania w korku, wtedy oczywiście nauka przyjmowania mandatów e, od instruktorów, bicie po łapach, no i, no i takie inne kary cielesne, które mogą spowodować, żeby ten kursant jeszcze lepiej nauczył się jeździć. Bardzo dziękuję, do widzenia. Do zobaczenia na Pomorzu, gdzie już wkrótce się wybieram, aby w Kościerzynie podziękować lekarzom e, za cudowne ozdrowienie mojego barku dla e, ludzkości. Ale na wszelki wypadek jadę jednak pociągiem.